Zacięte zmagania zawodników w przyjaznej atmosferze. Tak było dziś w hali Politechniki Szczecińskiej podczas pierwszego dnia turnieju siatkówki Salps dla Zachodniopomorskiego Hospicjum, Hospicjum dla Dzieci.
Walka o każdą piłkę, o punkty i prestiż.
Wszystko robimy, ale nie za bardzo wychodzi, więc traktujemy wszystko na luzie.
Przegrani, wygrani, całe szczecińskie środowisko siatkarskie grało dla takich dzieci jak czteroletnia Martynka czy dziesięcioletni Patryk.
Zaskoczona jestem, że tak wysokim poziomem w ogóle gry, tym, tą pasją, która tutaj jest, tym, tym, tą entuzjazmem, który jest w walce i tym sportowym duchem walki.
Turniej i całą zabawę wymyślili koledzy z boiska Maciej Sośnicki i Maciej Kisiel.
Gramy dla hospicjum i wszyscy się z tego powodu bardzo cieszymy. I mam nadzieję, że to jest pierwszy raz, który będzie potem dalej kontynuowany i takich razów będzie więcej.
Poza halą także siatkarze i siatkarki sprzedają swoje wyroby kulinarne. Do dwudziestej drugiej czterdzieści trwa aukcja gadżetów sportowych w internecie. Można kupić między innymi piłkę z podpisami Leo Beenhakkera, narty Adama Małysza, koszulki reprezentantów Polski w siatkówce czy medal pływaczki Katarzyny Baranowskiej.
No cały czas licytujemy, każdy licytuje, każdy ma swojego konika i dzisiaj do godziny dwudziestej drugiej myślę, że każdy usiądzie przed komputerem i coś tam wylicytuje.
Organizatorzy liczą, że z turnieju, sprzedaży pamiątek i licytacji zbiorą dla hospicjum ponad piętnaście tysięcy złotych.
A czyli warto jeszcze zajrzeć na strony internetowe i wziąć udział w aukcji. dwudziesta druga czterdzieści, koniec aukcji.